Zapraszam na pierwsze w historii Mistrzostwa Torunia w jeździe na żużlu i na dodatek na lodzie. Niedawno w Budapeszcie zakończone Mistrzostwa Europy w jeździe figurowej na lodzie. No i ciekawe, czy dziś w Toruniu także żużlowcy pokażą odrobinę jazdy figurowej. Myślę, że tak. Oto lista startowa z numerem pierwszym Sławomir Derdziński, z dwójką Karol Ząbik. Obok niego z numerem trzecim dużo starszy i bardziej doświadczony Robert Sawina. Arkadiusz Kalwasiński z numerem cztery, z numerem pięć Mariusza Puszakowskiego zastąpi doskonale znany kibicom żużla w Toruniu Piotr Maćkiewicz. Widać bardzo zaprzyjaźniony z Mirosławem Kowalikiem, który także wystartuje w tych zawodach. Wcześniej jednak z numerem szóstym Adrian Miedziński. To zawodnicy, którzy na zwykłym torze żużlowym potrafią zrobić wszystko, a dziś przekonamy się, czy potrafią także jeździć na motocyklach, ale po lodowisku. Specjalne blachowkręty przymocowane do kół mają tę jazdę ułatwić. To wspomniany wcześniej przeze mnie Mirosław Kowalik, już Adrian Miedziński. Oprócz nich pojadą także z numerem osiem Tomasz Chrzanowski, zawodnik, który także przecież wielką przygodę przeżył, broniąc barw Apatora Adriany Toruń. To właśnie na Państwa ekranach Tomasz Chrzanowski. Obok niego z numerem dziewiątym obecnie zawodnik Bydgoskiego Towarzystwa Żużlowego Polonia Jacek Krzyżaniak. Uśmiechnięty z numerem dziesiątym Robert Kościecha. Podobnie jak Tomasz Chrzanowski będzie bronił barw Gdańskiego Wybrzeża. Z jedenastką Tomasz Bajerski i z numerem dwunastym Mirosław Błażejewicz, doskonale znany także wszystkim na torach całej Polski, ale w nieco innej roli niż zawodnika. Wypełnione po brzegi trybuny Tortoru w Toruniu. Nie ma się co dziwić, zainteresowanie speedwayem w tym mieście ogromne, jak zresztą na w całym województwie kujawsko-pomorskim, szczególnie przecież w Toruniu, Bydgoszczy, Grudziądzu. No a to taka pora roku, kiedy kibice speedwaya są tej dyscypliny mocno spragnieni i szukają każdej okazji do tego, aby zobaczyć swoich ulubieńców w akcji, tym razem na lodzie, tam gdzie na co dzień swoje mecze rozgrywają hokeiści T K H Nesty Toruń. Bardzo zbliżona publiczność latem na żużlu, zimą na hokeju, a więc nie trudno się dziwić, że trybuny wypełniły się po brzegi. No a kibice, jak Państwo widzą, bawią się wyśmienicie. Przed nami pierwszy wyścig tego niecodziennego turnieju, z którego co najważniejsze dochód zostanie przeznaczony dla hospicjum dla dzieci, hospicjum Nadzieja.
Pierwszy wyścig przed nami. Sławomir Derdziński, Robert Sawina, Karol Ząbik i Arkadiusz Kalwasiński. Derdziński najbliżej krawężnika, a w zasadzie tych pachołków ograniczających wnętrze toru. Obok niego Arkadiusz Kalwasiński. A nie, to jest jednak, przepraszam, pozmieniali nieco ustawienie zawodnicy, a więc od krawężnika, nazwijmy to tak jak latem zupełnie, Derdziński, Ząbik, Sawina i Kalwasiński. Próbował lotnego startu Karol Ząbik, najlepiej Sławomir Derdziński, Kalwasiński teraz blisko, ale sczepili się obaj żużlowcy motocyklami. Przewraca się także Karol Ząbik z przodu, Robert Sawina, ale ten wyścig pewnie zostanie przerwany. Tak jest, czerwona chorągiewka i przed nami powtórka pierwszego biegu. Przypomnijmy raz jeszcze, Sławomir Derdziński, Karol Ząbik, Robert Sawina i Arkadiusz Kalwasiński. Wolno, wolno, ale najszybciej do przodu wysforował się Derdziński, zanim już w białym kasku Robert Sawina atakuje po wewnętrznej. Tam także pasjonująca walka z tyłu pomiędzy Karolem Ząbikiem i Arkadiuszem Kalwasińskim. Ciekawy piruet na motocyklu pokazał Sławomir Derdziński. On już nie będzie się chyba liczył tutaj w walce o zwycięstwo. Z przodu ciągle Robert Sawina. Za nim Karol Ząbik. Karol Ząbik ma tę przewagę nad swoim bardziej doświadczonym kolegą z żużlowych torów, że trenował, co pokazywaliśmy Państwu także na antenie regionalnej trójki, <laughs> trenował na stawie w miejscowości Brzozowo pod Chełmem. No ale teraz Karol Ząbik przewraca się, ogromny chaos w tym pierwszym wyścigu na lodowisku. Zwycięża Robert Sawina, kto będzie drugi? Zmierza jednak Arkadiusz Kalwasiński po swoje pierwsze dwa punkty, uderzył jeszcze w bandę tymi kolcami, ale on zdobywa drugie miejsce. No a bez punktów w tym wyścigu Sławomir Derdziński i Karol Ząbik. Pierwsze koty za płoty było więc troszkę jazdy figurowej, szczególnie w wykonaniu Sławomira Derdzińskiego. Niegroźnie przewrócił się Karol Ząbik, a to już wyścig drugi. Piotr Maćkiewicz, Mirosław Kowalik, Adrian Miedziński, Tomasz Chrzanowski. Bardzo dobrze Mirosław Kowalik, świetnie także pojechał tam z numerem szóstym Adrian Miedziński. On wspólnie z Karolem Ząbikiem trenował przez całą zimę, kiedy było zimno, kiedy był lód. Trenował na stawie w Brzozowie, tam trener Jan Ząbik zabierał swoich podopiecznych. Bywał tam także Piotr Protasiewicz. No i utworzyły się dwie pary na torze, z przodu Miedziński z Kowalikiem, a tutaj z tyłu walczą Maćkiewicz i Chrzanowski. Lepszy Adrian Miedziński, on prowadzi cały czas. Za nim, ale już z coraz większą stratą, Mirosław Kowalik. Kończy się drugi wyścig, trzy punkty dla Adriana Miedzińskiego, dwa zdobywa Mirosław Kowalik. No i kto trzeci na mecie? Jednak Tomasz Chrzanowski bez punktu, Piotr Maćkiewicz. A więc jak na razie ze zwycięstwami Robert Sawina i Adrian Miedziński. To już wyścig trzeci. Tomasz Bajerski, Jacek Krzyżaniak, Mirosław Błażejewicz i Robert Kościecha. Dobrze. Jacek Krzyżaniak, dobrze tam próbował także Kościecha, ale przewraca się na lód. Wyjechał tam gdzieś daleko także Jacek Krzyżaniak. Wyścig przerwany, wyścig przerwany. Czy kontynuujemy jazdę? Tak jest, wyścig zostaje w tym momencie przerwany. Zbyt dużo chaosu, chyba nie tylko my, ale także sami organizatorzy już nie mogli się zorientować, kto tam prowadził, kto był na poszczególnych pozycjach. Znów dobrze Jacek Krzyżaniak, ale skontrowało mu motocykl na wyjściu z pierwszego łuku. Świetnie za to Tomasz Bajerski, choć także uderza w bandę. Mają ogromne trudności z panowaniem nad motocyklem żużlowcy na tej nietypowej dla siebie nawierzchni. Te kolce, a w zasadzie blachowkręty, takie specjalne śruby. Na pewno pracochłonne było. No widzą Państwo, jak Jacek Krzyżaniak w dość nietypowy sposób próbuje teraz pokonywać kolejne metry tego wyścigu. On jest na ostatniej pozycji. Niech nie myli Państwa to, że jedzie tuż za Tomaszem Bajerskim. Ma już jedno okrążenie straty, a Bajerski zwycięża, zdobywa trzy punkty. Dwa punkty zapisujemy w tym wyścigu dla Mirosława Błażejewicza, jeden dla Roberta Kościechy bez punktu Jacek Krzyżaniak. Widzą Państwo także z pewnością specjalne ochraniacze, takie osłony kół, żeby te blachowkręty nie zrobiły nikomu krzywdy. Wyścig czwarty. Mirosław Kowalik, Sławomir Derdziński, Tomasz Chrzanowski, Karol Ząbik. Dobrze, najlepiej ze startu Mirosław Kowalik, teraz Derdziński w tym czerwonym kombinezonie wysforował się na trzecie miejsce. Kowalik zdecydowanie z przodu. No i tutaj było przez moment niebezpiecznie. Chrzanowski z Ząbikiem jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa. Na prowadzeniu cały czas Mirosław Kowalik. Tu zbliża się do niego Karol Ząbik. Ale Kowalik chyba już opanował tę arcytrudną sztukę pokonywania Lodu na motocyklu. Karol Ząbik próbuje jeszcze walczyć o pierwszą pozycję, a Mirosław Kowalik doświadczony zwycięża. Trzy punkty dla niego, dwa punkty zdobywa ostatecznie Karol Ząbik. Jeden punkt Tomasz Chrzanowski i bez punktu tym razem Sławomir Derdziński. To były rezultaty wyścigu czwartego. No na pewno zabawy i emocji kibicom nie brakuje, którzy zasiedli na trybunach Tortoru. Wyścig piąty, a pojadą w nim, zmieniają nieco ustawienia, Piotr Maćkiewicz, Robert Kościecha, Adrian Miedziński i Jacek Krzyżaniak. To najlepiej ze startu Robert Kościecha, on prowadzi, Adrian Miedziński nieco szerzej, za nim tam Jacka Krzyżaniaka wywiozło daleko pod bandę. Świetny atak po zewnętrznej Adriana Miedzińskiego, tam broni się teraz na drugiej pozycji Kościecha przed atakami Maćkiewicza, ale tylko przez moment. No i widzą Państwo, jak pewnie, jak spokojnie czuje się na tym motocyklu Adrian Miedziński, junior Apatora Adriany Toruń. No na pewno w tym sezonie będzie sporo zależało od postawy tego zawodnika właśnie na torze już od marca do września, kiedy trwał będzie sezon żużlowy w naszym kraju, a tu jeszcze atakuje Jacek Krzyżaniak po zewnętrznej trzecią pozycję. No i wyprzedza ostatecznie Piotra Maćkiewicza, ale wywiezie go na zewnętrzną. Czy Maćkiewicz zetnie do krawężnika? Jednak trzecie miejsce zdobywa Jacek Krzyżaniak. Ależ emocje niespodziewanie mamy tutaj na Tortorze. Świetna zabawa, to o czym mówiłem, szczytny cel, przekazanie pieniędzy na hospicjum Nadzieja, no i przy okazji żużlowe emocje. Wyścig szósty, Sawina, Bajerski, Kalwasiński, Błażejewicz. Sawina dociąża tam tył motocykla, ale lepszy jednak jest Tomasz Bajerski. Robert Sawina przewraca się. No i zobaczymy, czy będziemy jechać dalej. Nie, jest czerwona chorągiewka, więc wyścig przerwany. I powtórka oczywiście w czteroosobowym składzie. Inaczej być nie może. Chodzi tu przede wszystkim o emocje dla kibiców. Zobaczmy raz jeszcze. Przygotowani już Bajerski, Kalwasiński i Błażejewicz. Teraz podjeżdża Robert Sawina, filigranowy wojownik. No i kto teraz? Robert Sawina zdecydowanie najlepiej. Ponownie po zewnętrznej Kalwasiński przy krawężniku Tomasz Bajerski przewrócił te doniczki w zasadzie, a nie krawężnik, no bo trudno mówić tu o krawężniku, kiedy ustawione są pachołki, a na łukach takie doniczki z małymi choinkami. Przewrócił jedną z nich Tomasz Bajerski, ale jest ciągle na prowadzeniu. Ciekawe, czy ktoś sprawdził, czy tylnym kołem przejechał linię ograniczającą wewnętrzną część toru, ale nikt tutaj nie będzie przecież tak skrupulatnie przestrzegał żużlowych przepisów. To zupełnie inna sytuacja. Pewnie na prowadzeniu Tomasz Bajerski musiał tam omijać te doniczki, które sam przewrócił. Na drugim miejscu Robert Sawina, trzeci ostatecznie Błażejewicz i bez punktu tym razem Arkadiusz Kalwasiński.
Było sporo emocji także w tym wyścigu. Podziękowali sobie żółto-niebiescy jeźdźcy Apatora Adriany Toruń jeszcze w poprzednim sezonie. Teraz już wiadomo, Robert Sawina będzie reprezentował barwy G T Z-u Grudziądz. A przed nami wyścig siódmy. Derdziński, Maćkiewicz, Karol Ząbik i Adrian Miedziński. Znów pozamieniali się miejscami. Karol Ząbik, Adrian Miedziński, Sławomir Derdziński i Maćkiewicz z przodu. Już jest Adrian Miedziński. Ogromne kłopoty z utrzymaniem się na motocyklu miał Karol Ząbik. Ostatecznie widzieli Państwo, zapoznał się z nawierzchnią lodu. Wyścig nie jest przerwany, tam niebezpiecznie po zewnętrznej muszą omijać swojego kolegę pozostali zawodnicy. Prowadzi Adrian Miedziński, drugi, jeszcze jest Sławomir Derdziński, trzeci Piotr Maćkiewicz. Jest wreszcie pomoc. Na pewno Karol Ząbik zjedzie na środek lodowiska, tak żeby nie przeszkadzać swoim kolegom. No i pięknie prezentuje się chyba najlepiej z wszystkich zawodników dzisiaj na motocyklu Adrian Miedziński. Spokojna sylwetka, uniesiona ręka w górę. Zwycięstwo, trzy punkty, dwa zdobył jednak Sławomir Derdziński, jeden Piotr Maćkiewicz, no a Karol Ząbik próbował tam jeszcze włączyć się do walki. Widzą Państwo, pokonuje jeszcze kolejne okrążenia, ale kończy się w ten sposób wyścig siódmy zwycięstwem Adriana Miedzińskiego, a to na Państwa ekranach jeszcze Karol Ząbik, który tutaj próbował ambitnie walczyć do końca, już nie o punkty, a o satysfakcję kibiców. W wyścigu ósmym to na Państwa ekranach Mirosław Kowalik, oprócz niego pojadą Tomasz Bajerski, Mirosław Błażejewicz i Tomasz Chrzanowski. To już przedostatni wyścig części zasadniczej. Każdy z zawodników wystartuje tutaj tylko trzy razy i potem będziemy mieli jeszcze dwa wyścigi niespodzianki i wielki finał. Bajerski, Kowalik, Błażejewicz, Chrzanowski. Świetnie znów startuje Mirosław Kowalik. Bardzo dobrze dysponowany startowo na tej trudnej nawierzchni reprezentant Bydgoskiego Towarzystwa Żużlowego. On na prowadzeniu, za nim Tomasz Bajerski na trzecim miejscu, Chrzanowski z tyłu, Błażejewicz, no i Kowalik cały czas przy krawężniku, no a tutaj pasjonująca walka, ale przewraca się Mirosław Kowalik w momencie, kiedy za nim walczyli o drugą pozycję Chrzanowski z Bajerskim. Mirosław Kowalik przewraca się, ale nic na szczęście się nie stało. Bardzo dobrze, że zamontowali zawodnicy sobie te osłony na koła. Mamy powtórkę wyścigu ósmego. Oczywiście to nie jest żadna niespodzianka. W czteroosobowym składzie Tomasz Bajerski, Mirosław Kowalik, Mirosław Błażejewicz, no i czekają wszyscy jeszcze na Tomasza Chrzanowskiego.
Ciekawa sylwetka na tym motocyklu Tomasza Bajerskiego, mocno przesunięty do tyłu na błotnik, aby dociążyć tylne koło. Zsiadł z siodełka, odpycha się dodatkowo nogami Tomasz Bajerski, ale nic to nie dało. Znów najlepiej ze startu Mirosław Kowalik, znów ambitnie walczą tam zawodnicy o prowadzenie. Jest z przodu Chrzanowski, drugi Bajerski, ale jednak Kowalik wychodzi na drugą pozycję, bliżej krawężnika. Teraz nożyce w wykonaniu Tomasza Bajerskiego, on wychodzi na prowadzenie, na drugim miejscu Tomasz Chrzanowski. No i teraz niebezpiecznie przewraca się Mirosław Kowalik, nikomu nic się nie stało. Zobaczmy to raz jeszcze na powtórce. Już za chwilę pokażemy Państwu powtórkę tego wydarzenia. Zobaczmy raz jeszcze, skontrowało tutaj motocykl Tomasza Bajerskiego, wjeżdża w niego Mirosław Kowalik. No i gdybyśmy mówili w języku łyżwiarstwa figurowego, no to na pewno za wartość techniczną tego właśnie przewrotu w tył przyznalibyśmy chyba same szóstki dla Mirosława Kowalika. No i po raz kolejny już powtórka ósmego biegu. To może nużące, ale powtórzę. Tomasz Bajerski, Mirosław Kowalik, Mirosław Błażejewicz i Tomasz Chrzanowski. Tym razem najlepiej ze startu Tomasz Bajerski. Na drugim miejscu Mirosław Kowalik, ale jeszcze Tomasz Chrzanowski atakuje przy krawężniku. Jest na drugiej pozycji, no i w sporych opałach teraz na pewno Tomasz Bajerski, bo Chrzanowski widać czuje się coraz lepiej. Z powtórki na powtórkę tego biegu radzi sobie coraz lepiej. Za chwilę wyjdzie na prowadzenie, tak jest. Chociaż jednak skontrował, zaatakował i zablokował swojego kolegę Tomasz Bajerski. Ależ pasjonująca walka w tym wyścigu. Chyba najwięcej emocji dostarczył właśnie ten bieg z wszystkich do tej pory rozegranych. Ciągle prowadzi Tomasz Bajerski. Za jego plecami Tomasz Chrzanowski, ale wyjeżdża tam gdzieś na zewnętrzną. Zdobywa jednak dwa punkty, jeden dla Mirosława Kowalika i tym razem bez punktu Mirosław Błażejewicz. Ogromne brawa, ale zasłużone także od kibiców na Tortorze. Krótka dyskusja jeszcze Tomasza Bajerskiego z Robertem Sawiną, który pojedzie teraz w wyścigu dziewiątym, ostatnim wyścigu sesji zasadniczej. Jacek Krzyżaniak, Robert Sawina, Robert Kościecha i Arkadiusz Kalwasiński. Krzyżaniak już z tyłu. No, zjechał tutaj na środek toru Robert Kościecha, z przodu z numerem czwartym Arkadiusz Kalwasiński, za nim Robert Sawina. No, Robert Sawina walczy tutaj o awans do ścisłego finału, w którym pojedzie czterech najlepszych zawodników po części zasadniczej. Będzie chciał z pewnością wyprzedzić Arkadiusza Kalwasińskiego, ale junior Apatora Adriany nie daje się. Cały czas na prowadzeniu, choć ciągle atakuje Robert Sawina.
Pasjonująca walka tej dwójki na torze. Zjechał już Jacek Krzyżaniak, no i teraz błąd, skontrował motocykl za bardzo Arkadiusz Kalwasiński. Trudno dziwić się tej radości Roberta Sawiny. To zwycięstwo daje mu awans do ścisłego finału. Dużo chaosu, biegnie tam jeszcze z motocyklem po jeden punkt Jacek Krzyżaniak. To właśnie on na Państwa ekranach i Sławomir Derdziński z numerem jeden. Oni znają się doskonale, a to wyścig niespodzianka, proszę Państwa. Pierwszy z wyścigu z wyścigów niespodzianek. Sami juniorzy już na prowadzeniu Adrian Miedziński, za nim Karol Ząbik z numerem dwa. Oj, szczepili się tutaj prawie motocyklami, ale Miedziński po raz kolejny potwierdza, że czuje się na lodzie jak ryba w wodzie. Taka krótka rymowanka, ale myślę, że Państwo mi to wybaczą. Chodzi przecież o to, żeby jak najlepiej bawić się przy oglądaniu tego, co wyczyniają na lodzie żużlowcy. Wszyscy kiedyś lub obecnie związani z toruńskim Speedwayem. Dlatego są to właśnie Mistrzostwa Torunia w jeździe na lodzie. Komplet publiczności. Adrian Miedziński zwycięża w tym wyścigu juniorów. No i za chwilę Adrian Miedziński będzie miał okazję powtórzyć ten sukces także w wielkim finale. Podziękowania jeszcze od Karola Ząbika. A to drugi wyścig niespodzianka. Stanisław Miedziński, ojciec Adriana, i na tym małym czterokołowcu Jan Ząbik, trener Apatora Adriany Toruń, niegdyś przecież także świetny zawodnik. Startowali razem na torze, znają się doskonale, no i widzą Państwo przewagę żużlowego motocykla. Stanisław Miedziński na prowadzeniu, a Jan Ząbik coraz lepiej czuje się na tym małym pojeździe. To już zaczyna powoli wyglądać jak wyścig kolarstwa torowego na dochodzenie, ale publiczność bawi się także świetnie. Już pół okrążenia przewagi Stanisława Miedzińskiego. Jeszcze tylko jedno okrążenie, a tam Jan Ząbik walczy cały czas z przyczepnością. Ta przewaga motocykla żużlowego z pewnością polega także na tym, że wynika z tego, że motocykl żużlowy ma te blachowkręty w kołach, w oponach, ma lepszą przyczepność, zupełnie inna technika pokonywania łuków. Widzą Państwo, Jan Ząbik na drugiej pozycji. No i przed nami już tylko wielki finał. A pojadą w nim w kasku czerwonym Mirosław Kowalik, w białym Adrian Miedziński, w niebieskim Robert Sawina i w żółtym Tomasz Bajerski. Już widzę, że kaski nieco pozmieniane. W białym kasku Mirosław Kowalik, w takim czerwono-czarnym Adrian Miedziński, w białym Robert Sawina i w żółtym Tomasz Bajerski. Świetnie Adrian Miedziński ze startu, za nim Mirosław Kowalik, trochę za szeroko chyba Bajerski, a ciągle krawężnika trzyma się tam Robert Sawina.
Świetnie, świetnie i jeszcze raz świetnie. Można tylko tyle powiedzieć o jeździe Adriana Miedzińskiego w dzisiejszych zawodach. A widzą Państwo, jak rozpędza się po zewnętrznej Tomasz Bajerski. On już drugi, wyprzedził wyraźnie Mirosława Kowalika. Na czwartym miejscu Robert Sawina, Adrian Miedziński jak na razie spokojnie na prowadzeniu, ale teraz błąd, błąd Adriana Miedzińskiego, skontrował motocykl, odpycha się nogami, ale rozpędzony Tomasz Bajerski na ostatnim okrążeniu wyprzedza Adriana Miedzińskiego i zostaje pierwszym mistrzem Torunia w jeździe na żużlu i na dodatek na lodzie, na lodowisku Tortoru. Wicemistrzem Adrian Miedziński, brązowym medalistą Mirosław Kowalik. Czwarte miejsce w wielkim finale zajmuje Robert Sawina. Jest także okazja do tego, aby podać kolejne miejsca. Miejsce piąte zajął Arkadiusz Kalwasiński, szóste Robert Kościecha, siódme Tomasz Chrzanowski, na miejscu ósmym Mirosław Błażejewicz, na dziewiątym Karol Ząbik, na dziesiątym Sławomir Derdziński, jedenasty ostatecznie Jacek Krzyżaniak i dwunasty Piotr Maćkiewicz. To jeszcze raz bohaterowie tego wieczoru. Przypomnijmy, najlepszym juniorem Adrian Miedziński, najlepszym weteranem Stanisław Miedziński w takim bratobójczym prawie pojedynku z Janem Ząbikiem, a tu już widzą Państwo zawodnicy, wszyscy uczestnicy przygotowani do biegu, dosłownie biegu, tak jak na co dzień mówi się w żużlu, zamiast wyścig bieg. No i widzą Państwo, leży już Robert Kościecha jako pierwszy. O, przewracają się tam kolejni zawodnicy, Tomasz Bajerski, Karol Ząbik, Robert Sawina, ale biegną nadal na prowadzeniu, o ile się nie mylę, Mirosław Kowalik. Tak, on prowadzi, tuż obok niego Adrian Miedziński. On dziś ambitnie walczy o zwycięstwo nie tylko w jeździe na motocyklu, ale także w tym nietypowym jak na żużlowców wyścigu. Robert Kościecha trochę z tyłu, przewraca się Piotr Maćkiewicz, a tu trzeba biec do końca. Nie widzą Państwo tego, a tam w międzyczasie zwycięża Mirosław Kowalik rzutem na taśmę, przewracają się wszyscy zawodnicy. Pasjonująca walka, świetna zabawa, o to przecież chodzi, szczytny cel, pieniądze przekazywane na hospicjum dla dzieci Nadzieja. A my już posłuchajmy, co mają do powiedzenia bohaterowie wieczoru, Tomasz Bajerski i organizator z Mosiru, pan Zbigniew Jaskulski.
Najważniejszy jest cel tej zabawy, nie chodzi o to, kto wygra, najważniejszy jest szczytny cel.
Dawno na Tortorze nie było tyle tysięcy ludzi. Jak sami Państwo widzieliście, przysłowiowej szpilki by nie można było wcisnąć. Po drugie, jest to na pewno w okresie, kiedy jakby już kibice są zgłodniali żużla. I trzecia, najważniejsza sprawa, jeździliśmy dla dzieci, dzieci ciężko chorych na hospicjum i to jest wielka zasługa tych wspaniałych chłopaków. Nie było żadnego wychowanka Torunia, żadnego byłego zawodnika, który by odmówił. Mogę na ucho powiedzieć, że nawet nadmiar był. Także sądzę, że w przyszłym roku będzie ich więcej zawodników i może jeszcze inaczej zrobimy. My się uczymy. To było pierwszy raz. Zapraszam w przyszłym roku na drugie Mistrzostwa Torunia.
Z pewnością po tym, co zobaczyli Państwo, co działo się dziś na Tortorze, nie trudno będzie zachęcać do tego, aby także za rok trybuny Tortoru wypełniły się po brzegi. Tomasz Bajerski odebrał już puchar za zwycięstwo od prezydenta Torunia Michała Zaleskiego. Adrian Miedziński, wicemistrz Torunia w jeździe na lodzie, brązowy medalista Mirosław Kowalik. Oj, wołają tam koledzy Mirka Kowalika, który zagadał się z jednym z dziennikarzy. Jest już właśnie Mirosław Kowalik, także puchar za trzecie miejsce. No i czwarty w wielkim finale, wielki mały wojownik Robert Sawina, jeszcze do poprzedniego sezonu zawodnik Apatora Adriany Toruń. Ogromne emocje, myślę, że warto było przez te pół godziny popatrzeć, pobawić się przed telewizorem. Ja powoli dziękuję Państwu za uwagę. Na zakończenie jeszcze popisowa jazda Tomasza Bajerskiego, triumfatora tego turnieju. Popisowa jazda na sankach. Żegnam się z Państwem. Zobaczmy, jak poradzi sobie Tomasz Bajerski, ciągnięty przez małego kłada.